Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji chciałabym przedstawić Państwu kierunek Analityka chemiczna i spożywcza, studia inżynierskie na Politechnice Bydgoskiej, a zdigitalizowany materiał to informator rekrutacyjny Politechniki Bydgoskiej. Zapraszam do prezentacji. Zacznijmy od charakterystyki studiów. Czym jest analityka chemiczna i spożywcza? To takie specjalistyczne studia, które w swoich wymaganiach posiadają specjalne opracowywanie i rozwijanie, zastosowanie różnego rodzaju metod analitycznych w celu uzyskania informacji o składzie chemicznym materiałów. Absolwent tego kierunku posiada odpowiednią wiedzę do rozwiązywania zagadnień analitycznych i oceny poprawności uzyskanych wyników. Jest to taki kierunek dość laboratoryjny i potrzebne tutaj osobom są pewne zdolności manualne, więc jeśli Państwo są zainteresowani tym kierunkiem, to na pewno tutaj będzie potrzebna pewna zręczność. Jeśli chodzi o charakterystykę studiów, to program łączy nauki humanistyczne ścisłe, w tym chemię, matematykę oraz ekologiczne i etyczne aspekty produkcji chemicznej i spożywczej. Kierunek ten, warto wiedzieć, że otrzymał pozytywną ocenę Polskiej Komisji Akredytacyjnej w latach 2021-2022. Jeśli Państwo są zainteresowani wyborem tego kierunku studiów, to warto wiedzieć, jakie przedmioty maturalne musi mieć przyszły kandydat. Po pierwsze, 3 egzaminy obowiązkowe, język polski, język obcy oraz matematykę, ale również powinien zdawać egzamin dodatkowy, na przykład z matematyki, chemii, fizyki, biologii, geografii lub informatyki. I warto teraz się przyjrzeć tutaj tej dość poważnemu wzorowi, ponieważ tutaj są wszelkie informacje, w jaki sposób przeliczane są punkty z danego przedmiotu. Trzeba zwrócić uwagę również na to, że warto jest zdawać każdy z tych przedmiotów, który został wymieniony, jeśli chodzi o przedmioty obowiązkowe i jeden z przedmiotów dodatkowych, bo jeśli nie zda się jednego takiego przedmiotu, to otrzymuje się 0 punktów, przez co ten wynik zsumowany będzie niższy. Więc tak jak wcześniej wspominałam, warto się dokładnie temu przyjrzeć, przeanalizować również, jaki jest przelicznik tych punktów, bo niektóre przedmioty są inaczej przeliczane, po prostu wyżej.
A my przejdźmy dalej do programu studiów. Tak jak wcześniej wspominałam, tutaj jest potrzebna pewna zręczność manualna przy tym kierunku, bo jest to kierunek taki stricte laboratoryjny. I w tym momencie w programie studiów będą takie zajęcia jak nowoczesne techniki analityczne, analiza instrumentalna, również zasady pobierania próbek, organizacja laboratorium, kontrola jakości wyników analitycznych, ekologiczne i etyczne problemy w produkcji chemicznej i spożywczej. Dalej, kontynuując program studiów, warto jest spojrzeć, jakie przedmioty będą. Tutaj obejmują one analizę środowiska, powietrza atmosferycznego, odpadów przemysłowych, mikrobiologię żywności, no i wiele, wiele innych aspektów związanych z analityką chemiczną i spożywczą. Tutaj ten kierunek oferuje współpracę z przedsiębiorstwami, gdzie się odbywają praktyki zawodowe, więc można tą wiedzę z laboratorium z Politechniki Bydgoskiej przełożyć na umiejętności, na zdobywanie odpowiednich kompetencji w miejscu pracy i dzięki temu mamy taką pewną integralność, zdobywa się to doświadczenie, no i wiadomo w tym momencie, jak skupić się w dalszej pracy, jak się skupić na studiach, jeśli chodzi o zdobywanie odpowiednich umiejętności. No i jaka jest perspektywa zatrudnienia? Tak jak wcześniej wspominałam, będą to laboratoria przemysłowe, różnego rodzaju instytucje, gdzie się dokonuje pomiarów i kontroli zanieczyszczeń środowiska oraz jednostki oceny jakości żywności. Potencjalne obszary zatrudnienia również obejmują laboratoria kontrolno-pomiarowe, stacje uzdatniania wód, oczyszczanie ścieków, jednostki nawet kryminalistyczne, zakłady farmaceutyczne i przetwórstwo tworzyw sztucznych. Dlaczego warto wybrać kierunek ten na Politechnice Bydgoskiej? Ponieważ Bydgoszcz jest to miasto przemysłowe i jest bardzo duże prawdopodobieństwo na zdobycie zatrudnienia w laboratoriach przemysłowych na terenie tego miasta. Wydział posiada wykwalifikowaną kadrę, nowocześnie wyposażone pracownie, no i współpracuje z przedsiębiorstwami, gdzie można odbyć praktyki zawodowe, tak jak wcześniej o tym wspominałam. Studia będą rozwijać różnego rodzaju umiejętności analityczne, etyczne i ekologiczne i będą przygotowywać do zawodu. A jeśli Państwo nie są jeszcze zdecydowani, to na analityce chemicznej i spożywczej Politechniki Bydgoskiej można wziąć udział w projektach badawczych i programie Erasmus+. Ja jeszcze chciałabym Państwu pokazać i zachęcić do odwiedzin Politechniki Bydgoskiej. Tutaj mamy zdjęcie z lotu ptaka, a ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.